Dzień dobry Państwu. Dziś w studiu wyjątkowi goście. Wyjątkowi, ponieważ są to ludzie, którzy dają coś z siebie innym. Witam Magdalenę Skrzypską, wolontariuszkę.
Dzień dobry.
I Mateusza Grzesiaka, zupełnie wyjątkowego chłopaka, który został niedawno dawcą szpiku kostnego i miał szansę uratować życie choremu Amerykaninowi.
Witam.
Jak to było, Mateuszu?
Zaczęło się to zupełnie tak przypadkowo. Na długopisie bądź na, na, na stronie internetowej jakiejś innej zauważyłem mm, stronę D K M S Polska, fundacji. Wszedłem, zarejestrowałem się, poprosiłem o, o przesłanie pakieciku pałeczek do wymazu. Wysłałem.
Czyli spontanicznie zupełnie.
Spontanicznie, zupełnie spontanicznie.
Mhm.
Po prostu jeżeli mo- można coś dać z siebie, zawsze wychodzę z takiego założenia.
Ale słyszałeś o tych akcjach wcześniej, na przykład właśnie rejestracji w bazie dawców? Słyszałeś o, o w ogóle o tym, że, że można w ten sposób pomagać? Wcześniej już gdzieś, czy to po prostu zetknąłeś się z tym i nie wiedziałeś za bardzo, na czym polega cała ta procedura?
To znaczy tak, nie wiedziałem, nie wiedziałem na, na czym polega ta procedura. Zacząłem od oddawania krwi. Kiedy skończyłem osiemnaście lat, zacząłem oddawać krew. To też jest bardzo potrzebna rzecz. A później natknąłem się właśnie na tą stronę internetową, gdzie przeczytałem informacje różne na ten temat. Pomyślałem sobie, dlaczego nie. Akurat udało się, bo zarejestrowałem się jakieś dwa i pół roku temu na stronie fundacji.
Mhm.
Później o tym zupełnie zapomniałem. Aż w końcu zadzwonił do mnie telefon z informacją, że znalazł, że znalazł się mój bliźniak genetyczny.
Z informacją, że twój kod genetyczny jest kogoś, jak kogoś, kto, kto właśnie czeka na, na szpik.
Tak.
Co wtedy czułeś?
No, w, w pierwszej chwili to jest nie do opisania, bo, bo yy, tak naprawdę trzeba to przeżyć. Trzeba to przeżyć, trzeba zarejestrować się, trzeba poczekać i tak jak ja, yy, dostać ten telefon. Trzeba dostać ten telefon i wtedy, nie wiem, człowiek czuje różne, różne, różne uczucia, różne jakieś tam mieszane uczucia. Skąd ten człowiek? Yy, jak, jak, jak on wygląda. Myśl, myślałem sobie, rodzina na to czeka, rodzina czekała pewnie tyle czasu. Mam szansę.
A co wiedziałeś o tym swoim bliźniaku genetycznym w tym momencie, kiedy otrzymałeś właśnie informację, że, że jest, nic więcej?
Wiedziałem tylko o tym, że jest. Po prostu o tym tylko, że jest.
Mhm.
O tym, o tym, że jest czterdziestoletnim Amerykaninem, dowiedziałem się jakąś godzinę po pobraniu szpiku.
Już po pobraniu szpiku.
Już po pobraniu szpiku. Są takie procedury, że dopiero po pobraniu szpiku dowiaduje się o płci, o wieku i o narodowości biorcy.
A poznać będziesz mógł tego Amerykanina po dwóch latach?
Po dwóch latach.
Jeżeli będziesz wyrażał taką wolę, tak i on.
Tak, tak, dokładnie.
A ty byś chciał?
Ja bardzo bym chciał.
Bardzo byś chciał? Mhm.
Bardzo bym chciał. Na pewno będzie to wzruszające. Jeżeli, jeżeli dojdzie do tego, będzie to bardzo wzruszające dla mnie.
Mhm. A masz już informację, czy przeszczep się udał?
Nie, jeszcze nie mam.
Nie masz jeszcze?
Po stu dniach od, y, od samego przeszczepu dowiem się dopiero, czy, czy mój biorca żyje, czy jest zdrowy w ten sposób.
Mhm. Mhm.
Taki troszeczkę tak, taka niepewność jest, ale mam nadzieję, że, że, że jest dobrze.
Zrobiłeś w każdym razie, co mogłeś, żeby tak właśnie się stało.
To jest już ostatnia rzecz w sumie. To jest już ostatnia rzecz, która, którą można było zrobić. Ja zrobiłem, jestem z siebie zadowolony, chwalę się tym, trzeba się tym chwalić i zachęcam innych też do tego, żeby, żeby rejestrowali się i żeby dali możliwość tym ciężko chorym ludziom.
No oczywiście masz, masz powód do dumy. Mhm. No właśnie, niedawno zorganizowałeś w Radziejowie Dni Dawcy w Szpiku kostnego, czyli były to taka możliwość dla tych, którzy nie korzystają z internetu, którzy jeszcze może nie wiedzą, na czym polega cała ta procedura do rejestracji. Jak było w Radziejowie?
Jak było w Radziejowie. Uważam, że jeżeli chodzi, na, chodzi o Radziejów, o miasteczko, w którym mieszka około sześć tysięcy ludzi, no to ilość stu dwudziestu potencjalnych dawców jest fajną liczbą. Mam nadzieję, że w przysz-, w przyszłości jeszcze bardziej rozpro-, rozpropagujemy tutaj z Madzią to, tą całą akcję i będziemy mogli działać na terenie czy Włocławka, czy, czy jakichś innych, jakichś innych miejscowości, gdzie będzie jeszcze więcej.
Madzia, ty jesteś już w bazie dawców?
Nie, ja niestety w bazie dawców nie będę, nie mogę być. Przeciwwskazania zdrowotne uniemożliwiają mi niestety zostanie potencjalnym dawcą, dlatego staram się przynajmniej pomóc, tak pośrednicząc, z nadzieją, że gdzieś wśród tych osób, które my namówiliśmy, nakłoniliśmy, które dzięki nam pojawią się w tej bazie, któraś z tych osób stanie się dawcą i przynajmniej pośrednicząc będę mogła komuś w ten sposób pomóc.
Bo czym szersza baza dawców, tym większe szanse tak naprawdę mają chorzy.
Tak, oczywiście.
No a w Polsce jednak jeszcze to wszystko jest takie, że tak powiem, może raczkujące. Jeszcze niewiele osób wie, że tak łatwo można, prawda? Bo to nie
Tak łatwo.
Tak.
Jest, jest, jest brak
było trudne, prawda? Proszę powiedzieć.
Znaczy wiele osób, wiele
edukacji, jest brak edukacji na ten temat.
Boi się, prawda?
osób się boi i jest to przekonanie nawet wśród tych osób, gdzie my teraz robiliśmy akcję w Radziejowie, że pobiera się szpik z kręgosłupa, z rdzenia
Z rdzenia kręgowego.
Że to jest niebezpieczne, że może się związać.
kręgowego, tak. I tutaj, tak, tak, dokładnie.
No nic bardziej mylnego, prawda?
Komplikacji się, tak.
Jak to wyglądało, Mateusz?
Ludzie mają, ludzie mają też obawy um, o to, że jeżeli gdzieś tam skierują ich do jakiejś tam kliniki, jakiegoś szpitala, tak jak ja zostałem skierowany do szpitala w Dreźnie, że przypuśćmy pojadę, to będzie jakaś fundacja, tak powiem, z kosmosu i przypuśćmy wytną nerkę albo wątrobę, albo coś.
Nie ma takiej opcji.
Ja jak widać, ja jak widać jestem, u, u mnie jest wszystko na miejscu.
Wszystko jest kontrolowane.
U mnie jest wszystko na miejscu, byłem, byłem w pełni świadomy tego, co robię.
To jest tak zaawansowana procedura, pracuje nad tym taki sztab ludzi, że nie ma takiej możliwości, żeby wydarzyło się coś nieprzewidzianego chyba.
Oczywiście. Oczywiście. Tym bardziej obalamy stereotypy.
Tak myślę, no zresztą.
Obalamy stereotypy, bo y, robiąc prelekcje w szkołach u nas w Łokietku na Przemysce i w Mechaniku Radziejowskim, Było bardzo dużo pytań na ten temat do mnie, jak to się, jak to się, jak to się odbiega, jak to, jak to wszystko wygląda. Więc mówiłem, osiemdziesiąt procent pobrań szpiku komórek macierzystych jest z krwi obwodowej.
Jak to wygląda?
To jest, to jest zupełnie nieinwazyjnie.
Jak wygląda ta procedura pobrania?
W tą, w tą rękę wbito mi, tak powiem prosto, w tą rękę wbito mi igiełkę. Z igiełki wychodziła rureczka, która przechodziła przez taką maszynę, która stała po lewej stronie obok mnie. W tym miejscu, w tej maszynie wytrącały się komórki macierzyste i tędy wracała mi krew uboższa właśnie o te komórki macierzyste, które widziałem w woreczku nad tą, nad tą całą maszyną.
I te komórki macierzyste tak naprawdę w niczym by ci, jakby do niczego ci nie były potrzebne na ten moment, tak? To nie jest tak, że coś straciłeś.
Ja, ja nawet miałem ich nadmiar, tych komórek macierzystych, ponieważ cztery dni przed, przed pobraniem szpiku brałem, pobierałem czynnik wzrostu komórek macierzystych. To są, to są, to są zastrzyki typu tak jak po jakiejś operacji heparyna w brzuch, zupełnie bezbolesne.
Czyli taki zastrzyk, tak?
Odczułem troszeczkę, sam sobie robiłem.
Sam sobie robiłeś te zastrzyki?
Pierwszy zastrzyk mi wykonała pielęgniarka. Wiedziałem jak, jak tak, dokładnie.
Podskórne takie, tak? Mhm.
Wiedziałem jak to wygląda. No i później troszeczkę mi bolało w kręgosłupie, tam na dole, w odcinku lędźwiowym, ale później po pobraniu, po pobraniu już wszystko, wszystko, wszystko wróciło do normy.
Nie czułeś się w jakiś sposób, nie wiem, osłabiony po tym pobraniu?
Nie.
Nie. Nie odczułeś żadnych zmian.
W czasie, w czasie pobrania, bo trwało to trzy godziny u mnie, tak stosunkowo krótko, nic, nic, zupełnie żadnych skutków ubocznych nie odczułem.
Mhm.
Opieka rewelacyjna. Ja akurat miałem przyjemność być w Dreźnie, w, tam w, w, to jest chyba poliklinika jakaś tam, już nie wiem, <laughs> nie pamiętam nazwy. Opieka tłumacza, cały czas do mojej dyspozycji, ponieważ
No a jak z kosztami? Kto pokrywał koszty tego zabiegu?
koszty pokrywała w, w każdym groszu pokrywała fundacja.
Czyli nie musiałeś wydawać swoich pieniędzy na tę...
To znaczy u mnie było tak, że wydawałem swoje pieniądze, pobierałem faktury, paragony od, od, od wszystkiego i później w ciągu dwóch tygodni y, pieniądze z powrotem znalazły się na moim koncie.
Nie byłeś na żadnym etapie zagubiony, nie czułeś się jakiś taki...
Nie, nie.
Nie, wszystko wiedziałeś, wszystko było ci tłumaczone.
Co chwilę były telefony do mnie z, z fundacji, od, od sympatycznych pań, które, które mnie kierowały, które każdym, każdym moim ruchem, każdym moim krokiem, tak jak można było powiedzieć, dysponowały. Także było wszystko, wszystko na, na najwyższym poziomie.
Mhm. Mhm. E, Madzia, powiedz, jak ty planujesz zachęcać innych do tego, żeby rejestrowali się w bazie dawców? Bo to jest ten pierwszy krok, bez tego, no bez tego ani rusz, tak?
No tak, to jest ten pierwszy krok. To znaczy przede wszystkim myślę, że w tym pierwszym etapie trzeba wyprowadzać osoby właśnie z błędu co do sposobów pobierania szpiku. To jest chyba taka podstawowa rzecz, tak.
Czyli pokazywać, tłumaczyć, że nie boli, że nie grozi e, pogorszeniem stanu zdrowia, nawet samopoczucia, no bo tu Mateusz mówi, że on właściwie nie odczuł nawet...
Tak, dokładnie. Absolutnie nie, tak. No tak, zresztą z Mateuszem w momencie, kiedy wyjeżdżał, byliśmy cały czas w kontakcie, zaraz po byliśmy w kontakcie, więc mogę jak najbardziej potwierdzić, że zupełnie nic się nie działo, co w jakikolwiek sposób miałoby zagrażać, czy rzeczywiście powodować jakieś bardzo złe samopoczucie u niego. Było wszystko w porządku.
Także no myślę, że ten pierwszy etap to jest właśnie zmiana nastawienia osób poprzez wytłumaczenie i pokazanie, w jaki sposób to się rzeczywiście odbywa. No, planujemy tutaj rozszerzenie tych akcji oczywiście poza Radziejów. Mamy w planach takie dosyć duże akcje na skalę taką dość szeroką. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Myślę, że przy wsparciu osób wielu, które są bardzo przychylnie do tego nastawione, jak najbardziej nam się to wszystko uda i, i uda nam się pozyskać tych osób wiele, wiele więcej niż do tej pory jeszcze.
Mhm. A miałaś możliwość kontaktu z kimś, kto kiedyś na przykład miał przeszczep szpiku?
Nie, nie, nie miałem, nie miałem kontaktu z taką osobą jeszcze, jeszcze nigdy.
Nie? Mhm. Mhm. Ja powiem tak, że ja miałam bliski kontakt z osobą, która miała przeszczep szpiku i wiem, że to, co zrobiłeś, jest zupełnie wyjątkowe, ponieważ są choroby, mm, dla których jedynym, jedynym, absolutnie jedynym ratunkiem jest przeszczep. Po prostu gdyby nie to, to nie ma takiej opcji, żeby, żeby wyzdrowieć.
Dokładnie.
I to czekanie na informację o zgodnym dawcy to jest po prostu bardzo, bardzo trudny czas, bardzo taki nerwowy okres, bo właściwie to jest czekanie na decyzję o życiu albo o śmierci tak naprawdę.
Dokładnie.
I chciałabym, żebyśmy tutaj powiedzieli jeszcze w studiu o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli o tym, że jeżeli ktoś podejmuje decyzję o rejestracji w bazie dawców, to powinien jednak wziąć pod uwagę to, że kiedyś ten telefon zadzwoni z Fundacji Tak jak do Ciebie i wówczas trzeba, a właściwie powinno się zdecydować i najlepiej nie zmieniać tej decyzji podjętej w dniu rejestracji, bo tak naprawdę jest to decyzja o czyimś życiu lub śmierci.
Trzeba się zdecydować. Nie zmieniać swojej decyzji pierwszej. Ja mówiłem, ja mówiłem właśnie na, na swoich prelekcjach, które, które przeprowadzałem.
Zgadza się.
Podobało się to, nie nudziłem tej młodzieży całej. Traktowałem ich jak, jako, jako takich swoich kolegów. Mówiłem właśnie, właśnie o tym, że w momencie, kiedy zarejestrują się dzisiaj, a za miesiąc zadzwoni telefon i oni...
Albo za dziesięć lat, bo to
Albo za dziesięć lat, tak,
Tak, bo to nie wiadomo.
może być nawet za
tak, tak, przy,
Do
pięćdziesiąt lat, tak?
tak przykładowo.
pięćdziesiątego piątego roku życia jest się w bazie, także dokładnie.
Mm. No to za dwadzieścia pięć lat, no powiedzmy.
Może, może tak być.
<laughs> Za pięćdziesiąt przesadziłam, ale, ale za trzydzieści dajmy na to, jeżeli
Może tak być. Dokładnie. I mówiłem, mówiłem tym, tym wszystkim, tej całej młodzieży o tym, że jeżeli w momencie, w momencie, kiedy telefon zadzwoni, oni jednak się rozmyślą, automatycznie mogą skazać czyjeś istnienie na śmierć, po prostu na śmierć.
Wskazują właściwie już w tym momencie.
Skazać.
wskazują, bo to jest często tak, że kiedy no, szpital, w którym leczy się chory, otrzymuje informację o tym, że no, to poszukiwanie nie zakończyły się sukcesem, czyli no, znalazł się ten bliźniak genetyczny, to jest jakby już ten okres najczęściej takiego, że to jest właśnie ostatni moment na ten przeszczep, bo później no po prostu chory, chory z każdym dniem, no, no, no to, to są takie choroby, które mają jakby te swoje cykle leczenia i, i, i przeciąganie tego.
No jest już za późno. Czuję się coraz gorzej, coraz słabiej.
A poza tym często jest tak, że właściwie dla jednego człowieka jest jeden bliźniak genetyczny w bazie albo, albo jeszcze go nie ma w bazie, a właśnie powinien się zgłosić, bo, bo może komuś uratować życie.
Albo jeszcze nie ma. Dokładnie.
I tak naprawdę y, poszukiwania jeżeli ktoś się rozmyśli, mogą, mogą już być bezowocne po prostu.
Dokładnie. Tak jak, tak jak pani mówi.
Mhm.
Robię to też dlatego w sumie, że to tak naprawdę może dotknąć każdego z nas. Czy to, czy, czy, czy to mnie, czy to ciebie, czy to twojego Kubusia malutkiego, czy, czy panią,
Tak, dokładnie.
No mnie to dotknęło.
każdego.
Ja, ja tutaj siedziałam przed kilkoma laty w tym studio po tej drugiej stronie i z koleżanką, która prowadziła program, no właśnie apelowałam o to, by w dniach dawcy szpiku dla mojego syneczka rejestrowało się jak najwięcej osób.
Mhm.
Dzięki Bogu dla, dla mojego Adasia znalazł się odpowiedni dawca. Moje dziecko miało przeszczep i dzięki temu wszystko jest, wszystko jest dobrze i, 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 i żyje, jest szczęśliwe właśnie dzięki komuś takiemu jak, jak ty, <laughs> po prostu.
Jest dobrze. W sumie nas coś tu łączy.
<laughs> Tak, to jest zupełnie wyjątkowe, ponieważ ja nigdy nie ukrywałam i często o tym mówię publicznie, że dla mnie osoba, która oddała szpik dla mojego dziecka, to jest najważniejsza osoba w moim życiu.
<laughs> Coś nas tu łączy jakoś tak, w jakiś sposób.
To jest osoba, która zrobiła dla mnie tyle, ile nikt inny. Więc, więc mówię o tym dlatego, że żebyś miał świadomość, jak wielką rzeczą jest coś takiego. To no nie ma nic cenniejszego niż życie naszych najbliższych. Ktoś, kto to życie, kto to życie daruje zupełnie bezinteresownie, jest, jest po prostu wyjątkowy. I taką osobą dla mnie jesteś właśnie, właśnie po prostu ty, bo, bo zrobiłeś coś wielkiego. Ja mam nadzieję, że mm, rzeczywiście uda się w najbliższym czasie zachęcić jak największą ilość osób do tego, żeby,
Będziemy się starać.
Mamy nadzieję <laughs>
Będziemy
żeby w tę bazę,
też, oczywiście.
się starać.
bo, bo naprawdę no, efekty są wymierne. Mówię, no, ja spotkałam mnóstwo osób w trakcie tej mojej szpitalnej gehenny, które czekały na przeszczep.
Mhm.
Nie wszystkie się doczekały.
No tak, jest wiele innych chorób nowotworowych, gdzie nie możemy pomóc w żaden sposób, bo nie możemy, a to jest akurat taki rodzaj, gdzie właściwie...
A tutaj nie tylko nowotworowe, bo moje dziecko na przykład chorowało na anemię aplastyczną. To była choroba szpiku polegająca na tym, że po prostu przestał produkować komórki macierzyste.
Mhm.
Był uzależniony od otoczenia, ale te otoczenia nie mogły krwi, no nie mogły trwać wiecznie, bo, bo to też nie było bez wpływu na, na jego organizm, więc po prostu przeszczep był w tym momencie w ogóle, no po prostu był, był jedynym ratunkiem i na szczęście. Akurat moje dziecko otrzymało szpik z talerza biodrowego, bo to jest ta druga metoda, o
Szczęście się było.
Tak.
której tutaj nie
Mhm, tak.
dwadzieścia procent tych pobrań.
wspomnieliśmy, o której chciałabym, żeby powiedzieć, żeby ludzie też byli na to przygotowani, że
Mhm.
Mhm.
Tak, jest jeszcze.
czasami są, są proszeni o to, nie z
Nie z kręgosłupa, nie z rdzenia
Nie,
kręgosłupa, nie z
kręgowego.
dokładnie.
żadnego rdzenia kręgowego, po prostu tu, z tego miejsca, za pomocą igły pobrano w znieczuleniu
Jest to talerz biodrowy, tak, dokładnie. Mhm.
Ogólnym.
Ogólnym.
ogólnym komórki
Mhm.
Już jesteśmy wyedukowani w tej kwestii.
macierzyste. <laughs>
Także każdemu, każdemu tutaj to, to też powtarzam. Jak ktoś, jak ktoś mówi o niczym innym.
Mhm. I to również nie boli, nie jest niebezpieczne dla dawcy.
Nie, oczywiście.
To po prostu no, wymaga już jakby pewnie dłuższego czasu spędzonego, ale to też jest właściwie no...
Trzy dni. Trzy dni.
Dwa, trzy dni
Dwa, trzy
Mhm.
generalnie.
dni. Yy, cały zabieg trwa około godziny.
I nie jest
Maksymalnie naprawdę.
Ból, ból, ból jest porównywalny.
niebezpieczny ból.
Ja nie miałem tego, ale tak, tak wiem, tak opisują.
Tak opisują inni.
do porządnego uderzenia się o kant stołu. Także myślę, że taki ból jest niczym w porównaniu z tym, że można komuś życie uratować.
Życie uratować ze świadomością, że, że ktoś, no, że jest się bohaterem po prostu.
Dokładnie tak.
Dziękuję Wam serdecznie za rozmowę. To mam nadzieję, że, że, że uda nam się wspólnie przekonać y, mieszkańców Włocławka, powiatu włocławskiego i okolic do tego, że warto, warto wspierać, bo naprawdę efekty są wymierne.
Dziękuję również.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.